Siemano, z tej strony Gierkman, a w dzisiejszym odcinku gramy w Roblox Pet Simulator. To jest, to jest drugi chyba odcinek z Robloxa, tak, to jest drugi odcinek, wcześniej był z Bentena, a dzisiaj z Pet Simulator. To są moje pety. Ja trochę tutaj już grałem, bo tu mam trochę tego tutaj nabite. Hajsu tutaj dużo nabijałem, ale nie no. Takie tutaj mam pety. Takie, te dostałem od Jeremi Wojownik. Proszę wbijać na kanał. Dziś nagrywa live'a Jeremi Wojownik. To są takich petów używam. Pokażę wam wszystkie krainy. Mam tu teleporty też. To jest sklep ogólnie. Ale nie jeden jest sklep w tej grze, od razu wam mówię. To są moje pety. Najlepiej. To był mój pierwszy pies. Ech. Te pety mają po trzy miliony, a to dostałem z trade'a właśnie od Jeremi Wojownik. Subskrybujcie, bo filmy u niego chyba też codziennie i live'y. Live'y też dość często. Prawie w sumie każdego dnia wlatują u niego live'y na kanale. A więc radzę wbijać, bo są naprawdę zarąbiste. Robi losowanie na pety. U mnie też zresztą będą na live'ach losowanie na pety. Ale to na razie nie nagrywamy live'ów z Robloxa. Na razie nagrywamy filmy. Jutro wleci. A nie, w sumie nie, jutro wróci też film z Robloxa, z tego oto Pet Simulator. W następną sobotę wleci jeden live z, z, te, z tego, łe, nie w tą stronę, z Robloxa w następną sobotę. Mm, ale w... Nie, albo w, pią- w piątek i w sobotę, a w niedzielę pewnie z serii Survivala. Nie wiem, co wolicie, czy seria Survival, czy te. Tu mam Ghost, tu mam Helcik i takie mam. Jak chcecie pograć ze mną, to Gierkmany ty proszę wpisać, możecie pograć. O. Pety, rozwalajcie to. Boom! No, hajsik to szybko, bo ja mam tu parę milionów tego. A te to się dłużej rozwala. Pokażę wam wszystkie krainy. Tam jest ostatnia kraina. Tam mogę sobie... To jest największa skrzynka, ale mało z nich gemów wypada. Znaczy dużo, ale nie takich, bo ja mam tego dziesięć koła. Aktualnie.
O, save. Też się rozwalę. Na parę hitów zresztą, ale trudno. A właśnie, jak chcecie mieć więcej gemów w tym, to proszę wpisać boom, ten kodzik, pyk, proszę bardzo. Skopiujcie sobie ten kod, aby dostaniecie. Tutaj potem wchodzi się w ten plusik tu, readem i wpisujecie ten kod. Ja już go mam wpisany, you already used this code, czyli już go użyłem. I wy możecie też tego użyć. Bo się opłaca, bo więcej gemów, chyba tak z dwadzieścia ci daje. A to jest armata. W sumie mogłem się tam tepnąć, ale chciałem wam całą pokazać mapkę. Więc bum. Ping. I teleportuję. No i jesteśmy. Fantasy World. Tu mamy więcej lepszych jajek. A właśnie. Jak chcecie zrobić ze mną trade'a, to proszę bardzo, trady. Tylko musicie wbić i mi wysłać trade'a. Ale niestety, nie wiem, czy to dziewięćdziesiąt milionów to kosztuje, to, to jest powalone. A to, na to mnie stać nawet. Na to mnie stać. Ale na razie nie kupujemy. Chociaż następna kraina kosztuje sto pięćdziesiąt, więc kupu, kup, kupimy w sumie, kupimy. Kupimy. A właśnie, to ten kurczak stąd jest najlepiej. Nie. A wiecie, kupimy. Trudno już. <gasps> Jo, ale zarąbisty. Kozacki jest. I jest lepszy od tego, a więc go zamieniam teraz. Pyk. Już mam lawowych parę. Tych jeszcze nie mam odblokowanych, a tamte wszystkie mam. I te. O, jakaś ziomek. Tutaj. Ze skinem. Ze skinem nubka. Nie, nie skinem nubka, ale... Te wszystkie bramy, które są na świecąco, to są do różnych wymiarów. Mogę wam nawet pokazać. Wszystkie wymiary wam pokażę. To jest Ancient Island. Początkowa wyspa. Taka.
Bo można się tu dorobić. Tu jest na górze największa. Czekaj, mogę to rozwalić, ale to chyba długo potrwa. No właśnie. Mówiłem, że dłużej potrwa. A więc nie, już nie będziemy tego. Ale tamto możemy rozwalić. Na luzie. I taki jest, takie sejfy się tu respią i tyle. To jest pierwszy świat. I on kosztował... On jakoś mało kosztował, niestety nie pamiętam ile. O, jakiś dziewczyna tu. Samuraj Island to jest druga. O, i taka jest. Tutaj po prostu z takich więcej dostajesz gemów. Coraz więcej. Z każdej wyspy jest coraz więcej gemów dostajesz. Pyk, pyk. Bo niestety ja jeszcze mam słabe pety, bo zacząłem grać chyba wczoraj w to. Jeszcze poza, za, poza filmem i ogólnie. Dlatego mam tylko dwadzieścia cztery pety. Nie, ten jest... O, man, tyle teraz to nam dało. Rozwalamy dalej. Czekajcie, sprawdzę jedną rzecz. Okej, jeszcze dziesięć minut z tego filmu potrwa to. I ten świat to są coraz lepsze światy. Okej, to, to są w ogóle dowolone te pety, ale mówię, że tego dostałem z trade'ów. Jakim cudem to się rozwaliło? Boom, messa. Sito. Okej. Rozwalamy. Rozwalaj się, idziemy pokazać wam kolejny świat. O, tu jest wyjście. A tam jest tamta wyspa. Okej, E. Pyk. Candy Island to jest... No, z cukierkami. Candy. Boom. I ta jest tutaj, ta już jest dobra, mogę powiedzieć nawet. No nawet. Poza teraz jest event na podwójną kasę, więc radzę grać. Tu będzie podwójna kaska. Hmm. O, boom, on yo. Dołączę swoje pety i całą mu kasę zabiorę. <laughs> Jo, ale gościu ma pety. Świecące. Całą mu kasę w sumie teraz zabrałem tej skrzyni.
Oh man. W ogóle to jest tak, to jest wata cukrowa te chmury tu. Ej, gościu nie chce tej kasy, to ja się całą zgarnę Esunia z tej skrzyny. Okej. Napiszcie mi nick w komentarzu, kto chce swój nick w grze, to, to wtedy dodam was do friendów i będziecie mogli pograć. Bo zachęcam oczywiście do subskrybowania tego kanału, bo dla was to nic, dla mnie to dużo więcej. Dobijamy dwadzieścia subskrypcji, na razie staramy się dobić dwadzieścia subskrypcji. Okej. Boom. Gemów se trochę też nazbieramy. Okej, lecimy do kolejnej krainy. Let's go. E, a, okej. Jesteśmy i teraz... Ta, tutaj mamy Hell, a tu Haunted Island. Ta jest potężna ta kraina. O, akurat sejfik na początek i tutaj to już się dłużej niszczy takie rzeczy. I no. Mogę dać te pety, te pety, każdy mogę te pety wszystkie rozdać. No to mogę dużo petów rozdać. Może nie takie słabe, lepsze, takie złote mogę porozdawać pety. Bo na razie no, no chyba że w losowaniu, może w losowaniu rozdam tego peta komuś. Tak w tradzie. Ale to zrobimy losowanie na następnym live'ie. A, to coś tu mi wyskoczyło. A, dobra, nieważne. Dobra, let's go. Może dziś wleci live z tego? Chyba raczej nie. Z tego nie wleci live. Raczej. Bum, dzisiaj z Robloxa raczej nie wleci live. O, już jedenaście minut trwa. Co jest? Ile tu jest tych? Yo! Ile tu jest tego? W ogóle czemu tu nie ma skrzynki? Bo tu powinna być skrzynka. Okej, nie mam pytań. Zobaczcie, jak to szybko rozwala. Te tak wolno, a te tak... Mm, bo te mają po milion. Oh my god.
Okej. Już trochę trwa to. No, jak tu widzicie. Okej, ten, ten tak mało <laughs> rozwalają go, a ten już tak. Zobaczymy ten, jak się rozwali, ile będzie z tym jeszcze. Ile będzie jeszcze tego. Pewnie, no, te pety są jeszcze słabe. Ghost mam tu złotego i taką magmę. Hell Rock. Oh my god. Dziś jeszcze, jakby dziś leciał live, to przed live'em pewnie byśmy odblokowali krainę za sto pięćdziesiąt tysięcy. Sztosik by było. Byśmy ją odblokowali. I teraz chyba na to zbieramy, wiecie? Tak, raczej tak. Matko, ten już kończy się niszczyć, a ten... Dobra. Wy pomóżcie im z tym. Bo oni sobie nie poradzą, jeśli tak to będzie szybko szło. No. I teraz takie tempo to ma. Okej, dobra. Tu jest ten kod. Chyba. Okej, no. Dobra. Okej, dawajcie, no. Czemu te sejfy tak się długo rozwalają? No i tu są sejfy takie różnej maści. No nie, mamy już tylko pięć minut. Albo mniej. Mniej w sumie. Okej, jej. Teraz sobie otworzymy jeszcze ten sejf. Ale szybciej. O, tam taki duży sejf znowu, ale go już nie będziemy otwierać. Dobra. Teleportu Enchanted Fortress. Okej, idziemy dalej. A ono cały czas testuje, przecież ono tak... Co, co nie wiem. Co jest grane u niej. Oh yeah. I to, to w ogóle jest powalone już. Tak długo takie jedno się rozwala, tak długo. To jest powalone. Ale no. Tutaj chyba zakończymy odcinek. Uj, taka wielka i to ma chyba dwieście pięćdziesiąt tych takich. Ale z tego tak dużo może wypaść, patrzcie. O, już rozwalili to trochę. <laughs> I co mogę powiedzieć dalej? Że niestety zaraz się kończy ten film. Wiecie, poczekam, aż to wszystko się rozwali, aż moje pety dojdą. Znaczy nie na tym, nie na tym tym, bo to pewnie by potrwało tak jeszcze ten, ten film tak z pół godzinki. Ale no. Ja chcę się dowiedzieć, ile z tej skrzyni wypadnie kasy. Mega nawet chcę się dowiedzieć. Jakby teraz takie pięć osób dołączyło, pomogło mi z tym. I jeszcze z najlepszymi tymi to od razu już by tak szło, że torpeda. O, no, już kończymy ten film. Ale no, film nie mógł trwać tyle co live. Ja. A teraz są podwójne końce, więc radzę grać w ten simulator. Candy Samurai Agent Portals? trzydzieści koło mogę. Desert, Glacier, Winter, Beef. A co to jest? Mogę odblokować wszystkie, ale wszystkie teleporty za czterysta robuxów. Powaliło chyba. Trochę. A więc no tak. Zasubskrybujcie kanał. Zostawcie łapkę w górę, aby nie ominął was żaden odcinek. A ja już niestety muszę zakończyć ten odcinek. Na razie i cześć.